Pole koła opisanego na trójkącie równobocznym o wysokości 9 jest równe. Żeby rozwiązać to zadanie, to na początku sporządzimy do niego rysunek poglądowy, czyli narysujemy nasz trójkąt równoboczny i koło opisane na tym trójkącie. Czyli rysujemy na początku trójkąt równoboczny. Wiemy, że on ma mieć wysokość równą 9. Na razie narysujmy po prostu trzy wysokości tego trójkąta równobocznego. One muszą przeciąć się w jednym punkcie i co więcej, ten punkt, punkt przecięcia wysokości, jest środkiem okręgu opisanego na tym trójkącie równobocznym. Możemy również narysować sobie ten okrąg. On przechodzi przez wierzchołki trójkąta równobocznego. No i teraz wiemy, mamy podane w treści zadania, że wysokość trójkąta równobocznego jest równa 9. Ponadto powinniśmy wiedzieć, że wysokości w trójkącie równobocznym przecinają się w stosunku 2 do 1, to znaczy ten odcinek jest dwa razy dłuższy od tego. Ponieważ wiemy, że w sumie cała wysokość musi mieć długość 9, zatem ten odcinek tutaj musi mieć długość 6, a ten tutaj długość 3, ponieważ ten musi być dwa razy dłuższy. 6 jest dwa razy większe od 3 i sumuje się do 9. Gdybyśmy nie byli w stanie na oko stwierdzić, jaką długość powinien mieć ten odcinek, a jaką ten, no to wówczas napisalibyśmy sobie w miarę proste równanie. Mianowicie moglibyśmy oznaczyć taki odcinek przez R, to jest promień naszego okręgu opisanego, wówczas ten krótszy odcinek to byłaby 1 druga R, no bo ten odcinek jest dwa razy krótszy od tego. I teraz byśmy napisali, że ten odcinek plus ten, czyli R plus 1 druga R ma być równe w sumie 9. No i rozwiązujemy takie proste równanie. Po lewej stronie mamy 3 drugie R, to się równa 9. Mnożymy to równanie stronami przez odwrotność tego ułamka, czyli przez 2 trzecie i otrzymujemy po lewej stronie R, a po prawej stronie 9 razy 2 trzecie, czyli właśnie 6. W ten sposób wyliczamy promień naszego okręgu, no i wówczas wiemy, że ten brakujący odcinek, ta pozostała część całej wysokości musi być równa 3. Po pierwsze z tego względu, że cała wysokość musi być równa 9, czyli 9 minus 6 to jest właśnie 3, a po drugie ten odcinek jest po prostu dwa razy krótszy od tego, 6 podzielić na 2 to jest 3. Także tak czy inaczej ustalamy, że promień okręgu jest równy 6, no i mając już promień okręgu opisanego, możemy spokojnie policzyć pole całego tego koła opisanego na trójkącie równobocznym. Korzystamy ze wzoru na pole koła, które jest w postaci po prostu pi r kwadrat, gdzie r to jest promień koła. Nasze r jest równe 6, czyli podstawiamy do tego wzoru pod r szóstkę, pi razy 6 do kwadratu, to się równa po prostu 36 pi. No i tyle wynosi odpowiedź do naszego zadania, czyli zaznaczamy odpowiedź A.